Sukcesja międzypokoleniowa staje się coraz bardziej powszechnym problemem wśród wielu przedsiębiorców, zwłaszcza właścicieli firm rodzinnych. Powstaje pytanie, jak bezpiecznie przekazać firmę w ręce następców, czyli rodziny spadkobierców, unikając przy tym ewentualnych konfliktów pomiędzy spadkobiercami. Niestety polskie prawo i zasady dziedziczenia nie rozwiązują tego problemu kompleksowo. Owszem, spadkobierca, właściciel firmy może sporządzić testament i w pewien sposób uregulować te kwestie. Niestety nie jesteśmy w stanie uciec chociażby od problemu związanego z zachowkiem. Pewnym rozwiązaniem powszechnym w innych krajach europejskich jest fundacja rodzinna. U nas niestety jeszcze to rozwiązanie nie funkcjonuje, aczkolwiek trwają prace nad wprowadzeniem tego do polskiego systemu prawnego. Jak zatem na kanwie polskich przepisów przeprowadzić skuteczną sukcesję międzypokoleniową, zapewniając przy tym względny spokój i zgodę w rodzinie? Na te i inne pytania postaramy się odpowiedzieć w trakcie zaplanowanego na 4 i 5 czerwca bieżącego roku Kongresie Sukcecja.pl. Serdecznie zapraszamy.